Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na kanale Domidrewno i dzisiaj wyjątkowo nie będzie to nasz remont dachu. Nie no, żartuję, oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie wszystkich interesuje tamten temat. Normalna rzecz, więc dzisiaj coś zupełnie innego, bym powiedział przyziemnego, czyli ogrzewanie podłogowe, które trafi na podłogę właśnie w naszym ogrodzie zimowym. I tutaj widać, pakuję wszystkie elementy, to przyjeżdża na palecie. Jest tutaj praktycznie 100% potrzebne, żeby całe to ogrzewanie podłogowe u nas powstało. Widać było logo pomarańczowe, firma Sander i jest to jeden z typów ogrzewania, które oni oferują. My wybraliśmy tutaj ogrzewanie tak zwane suche, czyli takie bardzo fajne, cały praktycznie system, który pozwoli w bardzo szybkim tempie zbudować to ogrzewanie. Zastanawiałem się też, czy podjąć się tego wyzwania samodzielnie, czy zlecić to fachowcom. I miałem dylemat, naprawdę, bo mówię, dobra, kurde, poradzę sobie, poradzę sobie, nie z takimi tematami miałem do czynienia, ale później była u nas zaprzyjaźniona firma wykonawcza, pozdrawiam Mateusz, więc mówię, dobra, chłopaki, działacie? Działają. No więc mówię, dobra, zostawiam ten temat dla was, ładuję, słuchajcie, wszystko na mój wózek i zabieram to już, przewożę do ogrodu i tam zaraz wskoczymy. Aha, no jeszcze został klej. Klej taki elastyczny, którym to oczywiście będzie przyklejane do podłoża. Ruszamy zatem z pracami i tutaj zaczynamy od wytrasowania miejsca, gdzie ta szafka będzie zamontowana w ścianie. Jest ołówek w ręce, czy był ołówek, jest wytrasowane, ruszam z cięciem. No i tutaj muszę powiedzieć, że mógłbym w ten dzień grać chyba w totolotka, bo tak z 10 mm gdybym zrobił jeszcze w bok, to byśmy mieli małą powódź, a tutaj udało się bez takich dziwnych zdarzeń. Faktycznie te rurki, które miałem tam przygotowane w ścianie, były w głąb ściany i była taka troszeczkę ruletka, gdzie też one są. Wycinamy całość i dostajemy się do czegoś, co troszeczkę mi się nie spodobało. Ta czarna plama To oznacza wilgoć, która się zgromadziła na wewnętrznej stronie membrany, ale to jest tylko jedna z warstw izolacji, bo tam jest chyba 3 razy 5 w ścianie, no więc jeszcze jakoś to jest do przejścia. Widzicie, skrzynka jest już zamontowana w ścianie, tam się pojawiły również łaty i na łatach jest sklejka 12 mm, czyli tutaj mamy taką symulację już karton gipsu, więc można było tą skrzynkę już osadzić tak, jak ona będzie docelowo na głębokość. No i teraz kwestia wysprzątania tego pomieszczenia. Trzeba to zrobić, zebrać cały ten kurz, kamyczki, jakieś inne rzeczy, które by przeszkadzały w dalszej pracy. Krok kolejny to przyklejanie po obwodzie na dole ściany takiej 5 chyba milimetrowej pianki. To zapobiega przyleganiu takiego na ścisłe właśnie styropianu do ścian. Te 5 mm spokojnie wystarczy. Styropian się rozszerza w czasie nagrzewania, więc to zapobiega jakimś problemom. No i teraz rozkładamy to najpierw na sucho, żeby sprawdzić, czy to nam wszystko będzie pasowało. I tutaj jedna zmiana, na którą żeśmy się zdecydowali, czyli rozcinaliśmy styropian na pół płyty, ponieważ ta szafka została właśnie przesunięta o szerokość pół płyty. Całość tego schematu dostajemy od producenta. Tutaj nie musimy się głowić, jest to wszystko rozrysowane, jak to dokładnie bardzo zrobić, więc łatwo i prosto, nie? Układamy te płyty, sprawdzamy, czy jeszcze wszystko na pewno gra. Odsunęliśmy się też, widać, od ściany o pewien dystans, ponieważ tam jeszcze właśnie nie ma, no nie ma ścian, nie? Tam nie ma ani karton gipsu, ani tych dystansów, więc to również będzie odsunięte. Teraz już może pójść masa klejowa, klej elastyczny i tutaj również na podłodze, jak widzicie, ten beton jest dosyć ciemny, ponieważ my wcześniej malowaliśmy bodajże nawet dwa razy takimi preparatami hydrofobowymi, czyli tutaj ten klej nie będzie jakoś bardzo wnikał w sam beton, również będzie się to dobrze wszystko trzymało. I na tym etapie tak naprawdę skończony był dzień pierwszy. Klej musi później związać, więc kolejny dzień był dniem wolnym i spotkaliśmy się za jeszcze jeden dzień. Więc na tym etapie spędziliśmy tutaj troszeczkę czasu. No, mam nadzieję, że tutaj Darek miał nakolanniki, bo kolana musiały troszeczkę go boleć od klęczenia na tym gołym betonie.
Sklejamy to wszystko, widzicie również po obwodzie ten dystans taki dodatkowy, który dodaliśmy. Ja rozrysowywałem ten rysunek, który dostarczałem producentowi, więc tutaj wiedziałem, że... I tutaj też wykorzystuję odpady z pianki PIR. Ona jest również powleczona folią aluminiową, więc to praktycznie nawet lepszy materiał niż ten styropian, który jest na środku pomieszczenia. Dzień kolejny to już podłączanie do instalacji, do rozdzielnicy, czyli tutaj rurka już w ręce idzie. No i można zacząć układać. Całe pomieszczenie jest podzielone na dwie sekcje. Jedna mniejsza troszeczkę, druga troszkę większa. Oczywiście korzystamy z takiego rozwijaka. Bez tego, no to byłyby spore problemy, ponieważ ta rurka by po prostu się prężyła, rozwijając, ona by próbowała wstawać jakby z podłogi, a w ten sposób, zobaczcie, to się układa naprawdę elegancko. No ale tak czy inaczej tutaj kilka godzin było spędzone, żeby to wszystko poupychać. I dzień kolejny minął. No i zobaczmy, jak sobie to wygląda wieczorem. Wieczorem, tak. 20 stopni, 20 stopni. Ale myślę, że to będzie dużo ciekawsze, prawda? Taradam. I pięknie nam się to wszystko nagrzewa. I to jest dosłownie parę minut temu, słuchajcie, włączone. I już praktycznie <laughs> Sati jest najcieplejsza. Tak jest. Sati jest najcieplejsza. Gdzie jesteś, Sati? Ciepły pies. 34 stopnie na czole ma. No i zobaczcie, pięknie się to nam to wszystko nagrzewa. Więc działa, działa. Zobaczmy tutaj jeszcze w takim razie, jak to wygląda. Czyli tam zawór na dole. 46 stopni. No tyle. Możemy w takim razie podsumować naszą realizację. Zacznę od szafki. Czasowo zamontowana sklejka, grubość 12, więc odpowiednio do karton gipsu, który tutaj trafi. I od dołu idąc mamy tu takie dwa węże elastyczne. One były zamontowane dlatego, że nie było widać, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście. Dzięki tym wężom w łatwy sposób jesteście w stanie to przemontować i tutaj się to również przydało. Później mamy taki zawór i pompa, która jest sterowana z listwy.
Tu się to nazywa listwa ogrzewania podłogowego Wunda Smart, która jest podłączona czy sterowana z tego urządzenia. I to jest Wunda Smart Hub V3. A to urządzenie jest znowu sterowane tym termostatem i również możemy, widać tutaj antenkę, więc jest to podłączone do Wi-Fi i możemy również sterować to z aplikacji. Później Wam również pokażę jakieś screeny. Tutaj jest to rozdzielone na dwa obwody, czyli mamy część, gdzie będzie jadalnia i część tutaj powiedzmy taka salonowa, więc to będzie sterowane niezależnie. Czyli to wszystko steruję tutaj dwoma zaworami, które sterują przepływem wody. Proste i łatwe, nie? Proste i łatwe i w sumie jak teraz na to patrzę, to myślę, że może bym się podjął już, żeby zrobić to samodzielnie. Następnym razem, dobra. I co dalej? O, moje nogi. I teraz mamy tutaj wykończone na tym podkładzie styropianowym. Mamy jeszcze, właśnie, jeszcze coś jest, słuchajcie, jeszcze coś jest, co będzie również założone, czyli takie maty. To się nazywa Thermomax. O kurde, nie mam noża przy sobie. Dobra, tutaj jest to taka mata 3, chyba 3 mm, która z jednej strony również jest pokryta folią. Teraz będziecie widzieć. Jest tutaj również pokryta folią aluminiową. I to wszystko będzie posklejane jeszcze taśmą aluminiową i na to dopiero przyjdzie podłoga. Więc tutaj już nie mam co robić. Jak tylko będą deski podłogowe, rozwijamy tą matę, sklejamy i możemy pakować podłogę tutaj do tego pomieszczenia. No i rzut z drugiej strony, wszystko porozkładane. Ja już się nie mogę naprawdę doczekać, aż tutaj przybędzie jeszcze tych elementów wykończeniowych. Świetna sprawa, kiedy puściliśmy pierwszy raz tutaj wodę już do tych rurek, super rzeczą było dla mnie to, jak szybko się to wszystko nagrzewa. Bo w tym momencie oczywiście no nie ma tutaj żadnych elementów, które mogłyby hamować to ciepło, które emituje się z tych rurek. Ja mam ogrzewanie podłogowe założone w kuchni, w domu i tam są płytki kamienne. I zanim ta podłogówka to wszystko nagrzeje, to naprawdę to są długie godziny, naprawdę długie godziny. A tutaj różnica nawet kilka stopni i po prostu od razu, ja w tym momencie od razu czuję, jak moje buty się nagrzewają. Stopa czy ręka wyczuwa no dosłownie te najmniejsze różnice temperatur. I jeśli coś jest chłodniejszego, pojawia się ciepła woda w rurkach, to praktycznie od razu jest to ciepłe. I również myślę, że też ta mata, która się tutaj pojawi, z tą kolejną folią aluminiową, to znowu zrobi taki radiator, który będzie nagrzewał podłogę. Oczywiście podłoga nie może być taka pierwsza lepsza, to o tym pamiętajcie, że nagrzewający się podkład pod drewnem, czy pod jakimiś, nie wiem, z czego można byłoby tutaj jeszcze zrobić podłogę, no z jakichś płytek oczywiście. My pójdziemy oczywiście w drewno i nie może być to deska lita, więc zapraszam Was już serdecznie na kolejny film, gdzie pokażę Wam, co tutaj zamontujemy, bo to musi być coś, co wytrzyma po prostu różnicę temperatur. Tu będzie chłodno, na dole będzie gorąco. Włączę podgrzewanie. Te różnice temperatur będą właśnie na miejscu podłogi. Więc miejcie to na uwadze. Fajnie, nie? Zapowiada się naprawdę taka miejscówa w domu, w której będą tutaj będą imprezki i inne rzeczy. W końcu miejsce, gdzie będziemy mogli się spotykać. Dziękuję serdecznie i widzimy się w kolejnym nagraniu. Na razie, cześć. Postscriptum. Coś wymyśliłem, co mogę dodać do tego filmu. Na stronie producenta, czyli Sander, znalazłem taką informację, że ten system suchej zabudowy jest takim systemem, który się nazywa weekendowy, tak? Że można to zrobić faktycznie w 2 dni. I czy jest to prawda, czy też nie? Pierwszy dzień, rozłożenie tego wszystkiego i szafka i przyklejenie do podłoża. Musicie później odczekać, żeby klej związał i macie tutaj przerwę. Drugi dzień, rozłożenie rurek, podłączenie do instalacji, elektronika czy sterowanie, a jeśli tego nie ma, no to jeszcze parę godzin do przodu i to wszystko. Więc spokojnie w 2 dni jest się w stanie zrobić takie pomieszczenie jak tutaj. No i oczywiście jeśli będzie większe, no to będziecie potrzebować więcej, więcej czasu, ale bez problemu 2 dni do ogarnięcia. Także raczej nie ściemniają. <laughs> Tyle. Do zobaczenia. Cześć.